Co jest do wielkiej anielki? Wojsko czy bordel?
Signor sì, signor tenente. Bordello! Bordello militare!
Bordello.
A więc witajcie w kolejnych przygodach w Company of Heroes 3, dynamicznej tutaj kampanii we Włoszech. Tak naprawdę dosłownie jesteśmy, nawet chyba jedna tura nie minęła od tego, jak tutaj walczyliśmy o willę Literno czy coś takiego. Taka normalna misja. Mówię, na razie te misje są takie, mówię, wszystko przyjmę poza potyczkami, ale nie, no, takie troszeczkę nie było na razie takiej super ciekawej misji fajnej. Jak na przykład w ofensywie w Ardenach były super fajne. Tutaj na razie takich nie spotkałem. No i oczywiście na live wiadomo, czyścimy całą mapę, ale tak jak właśnie mówiłem, nic raczej się nie zdarzyło od poprzednich tutaj przygód z poprzedniego odcinka. Atakujemy Foggię naszymi komandosami, którzy są całkiem nieźle podpakowani. Komandosi SSF, mamy flary, mamy jakiś tam złom, a wy macie Whizbanga. Okej, bo tak myślałem właśnie, kto go ma, bo amerykańscy pancerni nie mieli, a ci mają, no dobra. Ulepszenia, jak widzicie, są strasznie dopakowani i możemy się leczyć, kiedy nie bierzemy udziału w walce. Teraz zostaje tylko jeszcze tu i to będzie jedna z moich najlepszych kompanii, nie? No i ewentualnie odblokowywanie jakichś tutaj czołgów i tak dalej. Mam jeden w sumie punkt moździerz. Atakujemy Foggię. Uziemienie Luftwaffe, tak się nazywa misja. Nagrodę dostanę jakąś. O Jezu, pewnie kolejną jednostkę. Masakra. Lot zwiadowczy i rozmieszczenie transportera medycznego. Walczymy ze zmechanizowaną, która ma ostrzał z haubicy i sekcja dział przeciwlotniczych. Okej. Co się dzieje?
This airfield's been the bane of our existence.
Lotnisko.
So we're gonna capture it and teach those Krauts a lesson.
Muzyka. Noc. <laughs> Ta muzyka zagra, nic się nie dzieje. Okej. Ciekawsza mapa, no. Jest noc. Tutaj komandosi jacyś walczą.
Enemy forces have pinned down our forward scouts. Let's take those Krauts out so that our men can do their job.
Dawaj, komandosi. Bierzecie bazuki. Jakie mam jednostki? Strzelcy, strzelcy, tego, tego i kapitan. O, kapitan jest spoko, bo tutaj właśnie zwiększa doświadczenie i takie bajery. Komandosi SSF. Myślę, że dwa oddziały komandosów jak najbardziej są wskazane.
A squad of SSF commandos has taken to the field.
Tak. Uwolnij komando, czyli będziemy mieć trzy. No dobra, to już masz trochę za dużo, ale okej.
Engage on sight!
Tu ich masakrujemy. <laughs> Nikt nie żyje wiecznie, dokładnie.
Captain leading the way.
W ogóle ta misja wygląda jak taka, którą pokazywali jedną z naprawdę na pierwszych gameplayach, nie? Tylko wreszcie zrobili z tego normalną misję.
A Niemcy nic nie mogą nam zrobić.
Area's clear.
Capture that area. Move! Go, go!
No, komandosi SSF to jest jedna z najlepszych jednostek, tak jak Rangerzy w tym, nie?
Now we can focus on driving the
O. No.
Your goal today is to take control of Foggia. The control tower is the heart of the airfield. We hold that, we hold Foggia. The Germans have set up defenses around the tower, and they've already got planes in the air. The scouts we helped out believe the Germans are storing valuable intel in the buildings to the west of the control tower. If so, you should try to get your hands on it. The control tower's our main objective, though. Don't forget that. We need this airfield. Good luck, men.
Powodzenia, ludzie, czyli zdobywamy lotnisko niemieckie. I co, oni uciekają, czy się przyłączą, czy co? O, przyłączyli się.
Incoming. Fan out and keep moving. SSF.
Uuu, całkiem duża mapa, nie? O, i jakieś tutaj. Aha, bo ta kompania ma chyba, że jak zdobywam. A no, fajny buff, nie wiem, co daje tak naprawdę. Prawdopodobnie komandosi nas ulepszają. Jesteśmy razem silniejsi. Jeszcze jedni strzelcy. I bary zaraz będziemy robić. No, więc tutaj, tak jak mówiłem. Zbuduj sobie domek. No, tutaj duża mapa.
Right, men, it's been confirmed. The Germans are storing sensitive information on this base. We need to find those documents before the Krauts destroy them.
M1918 automatic rifles will be distributed imminently.
No. I to sobie oczywiście
Enemy reinforcements incoming.
zbliżają się niemieckie posiłki. O, no to shooting. No, mamy, dzięki tym komandosom mamy taką siłę ognia. Więc wątpię, żeby tu ktokolwiek był w stanie nam zagrozić. O, jegerzy jacyś tutaj. A my ulepszamy sobie właśnie jeszcze bary, miotacze ognia. Jedyne, co mi tu tak naprawdę brakuje chyba w tej mieszance jeszcze, to tylko transporter do leczenia rannych. Nic więcej nie potrzebuję. <laughs> Jaki ten tekst, słyszeliście to? Kto uczył was strzelać? A nie, my nawet nie musimy, bo... Czyli... Kurde, to jest tak imba, że ja już jestem praktycznie niezniszczalny. Mogę, aha, przyzwać sobie w ogóle transporter medyczny za darmo. Tak i on nic nie zużywa. No dobra, zużywa. Ale ten... Ulepszmy tym naszym chłopakom tutaj te bary. No mam, że jak nie walczę, to moje jednostki się leczą, nie? No, to przecież my idziemy jedną ten... Aha. Zanim ulegną zniszczeniu, ty, dobra, to spieszymy się. Już, już, ruchy, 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 chłopcy.
Quickly.
Ładne te plastikowe niemieckie samoloty. O fuck. Nadlatują. Wum, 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 wum.
Fall in.
Taking losses!
We can't stay here.
Men are ready!
Wow.
Fire!
We're pinned down!
Ale tu nas przygwoździli.
Pin down!
Przyszpilili i tak dalej, ale no niemiaszki raczej nie mają większych szans. Aż w teorii można byłoby się pokusić o tego, nie? O transporter z maszynką do mielenia mięsa. O!
Location secured!
Don't move! Stay down!
Cudowny to był przelot.
Stay down!
Medical vehicle, get
Dobra, tego rozwalili, to przynajmniej wiemy, że już tego.
Get going, man.
Tak, trzeba będzie wezwać tego do niszczenia samolotów.
We're eating dirt over here.
I przez ile oni tak będą latać? Co 100 lat, czy co? Razem jesteśmy silniejsi, no. A wy to zbierzecie, czy nie?
Orders, let's get to it. We're locked and loaded.
We're eating dirt over here.
No super, super tego. Przez 100 lat będą tutaj krążyć teraz, nie?
Let's advance.
Let's go.
A my się leczymy w tym międzyczasie, nie?
On our way, sir.
No questions asked.
No właśnie, dobra, gdzie był ten transport? Tu jest. Chodź tutaj, gościu, musimy cię ulepszyć na maszynkę do mielenia mięsa. W tym przypadku będzie to maszynka do mielenia tego, samolotów. Jedni zostają, tak. Ty wyciągasz bazukę. Teraz wyciągasz bazukę i chowasz się do...
M3 half track moving to the line.
I'm hit bad.
Nie płacz.
Come on, men, let's go.
Bierz bazukę. I rozwalcie go bazukami, błagam.
Listen, we're on the move. Sharpshooter, he's picking us off.
Co? Sharpshooter? Jeszcze snajper tutaj jest? W wieży? Faktycznie jest. I zabija ich w domku. O matko święta.
Go! This ain't no picnic. They're sounding the retreat. Commandos, make it quick.
Orders incoming.
Let's give them a hand.
Dobra, co my tu mamy? O, sprzężone właśnie, z karabiny będą super.
Fire! Cover him across our line.
I flak rozwalony. 7 minut, czy mniej więcej 6,5, żeby to ścisnąć. Okej. Z fosforem. Tylko że ten snajper tutaj siedzi, ci tutaj siedzą, myślę kim... Nie, mamy tych. O, wy macie, nasadkowy. Proszę go od razu tutaj wystrzelić.
On your feet. Let's go.
Ale to, że się leczymy poza walką, to jest taki cheat. Dobra, i teraz.
Move your ass, go!
Dobra, rozleciał się. Dawaj tutaj.
Attention! Combat patrol! Fire and move!
No, może już trochę boli, ale...
Securing enemy resources under fire.
Dawaj ten. Uzupełnienia od razu tam dawaj, kto potrzebuje. A już to co uzupełniliśmy. Rzucisz tam ładunek stary, czy nie? No niezbyt się kwapi do roboty.
Mortar trails right on top of us!
<laughs> Sam walnęli w swój budynek.
Secure that point!
I snajper.
Only good krauts and dead krauts.
<laughs> Dobrze, bardzo dobrze.
Heads up, man. Let's move. Any
Wy macie jeszcze tutaj właśnie jesteście dostępni.
Get clear! Mortars! Clear the damn way. Take that point! Push them out!
Mistrzowskie budownictwo, amelinowe budownictwo.
We've cleared some ground!
Ta.
Listen up!
Niemiaszki wyrżnięte. F budynek. To praktycznie pół. No widzisz, F budynek, to nie F budynek, tylko bugi w budynek, no.
God damn it, what now? Oh, engineers, get moving! Skirmish form, secure that ground!
Ile nam zostało?
Push engineer, Uncle Sam's got work for us.
5 minut na spokojnie. I każde zajęcie punktu daje nam dodatkowe tutaj zasoby. To jest bardzo mocne.
Into the unknown! Shoot on sight!
Push through!
Ta, my jesteśmy taką jedną wielką, niepowstrzymaną masą.
German fighters!
Airstrike incoming!
O, dobra.
One fire!
Nadlatują samoloty. I teraz pytanie za 100 punktów.
Don't stop for anything!
Ty odpalasz się na samoloty,
Incoming orders!
a my musimy was
M3 half-track has been destroyed.
taktycznie, prawda? Zdjął obronę przeciwlotniczą. Bardzo taktycznie. Tylko dlaczego strzelając amunicją przeciwpiechotną? To jest większe pytanie. No cóż, tego prawdopodobnie nigdy nie poznamy takiej odpowiedzi. Czy pan kapitan nie? Nikt z was nie ma Amerykańców granatu dymnego. Tylko jest biały fosfor.
On the double!
Jump to it, boys. Let's go, boys!
Kurde, czy mam jakiś okrzyk, czy cokolwiek? Flary, lot zwiadowczy... Gówno. Miało być właśnie wsparcie przeciwko temu. No, to jest fajna mechanika przynajmniej, że coś tam się dzieje, nie? Ale że to jest tak OP, to tak trochę... <laughs> Nawet uniku nie da się stąd zrobić.
We're pinned down!
O!
Do something!
O, widzicie jak to leci?
We're eating dirt over here.
Break through and engage! Johnny Guns out!
Rzut nożem, dobra, może rzut nożem się uda.
The Pansies bastards!
No coś tu się zbugowało w tym rzucie nożem. Jak zwykle. No właśnie, no to jest dziwne, że w tej pauzie nie opłaca się w ogóle nic wybierać, bo
Cut 'em up and move!
They got us pinned down over here. Dirt
Stay down!
to jest zbyt zbugowane.
over here.
Those krauts are history! Retake what's ours!
Tutaj mamy w ogóle punkt, będziemy mieli tego, stację medyczną mieć, więc tu już wszystko się ogarnie.
They got us pinned down over here. Let's get it done, boys.
Troopers eliminated! They're breaking!
They got us pinned down over here.
Pinned down!
O, znowu nie, <laughs> to jest dziwna misja.
Watch your flank!
Nie jest zła, jest ciekawa, ale dziwna.
All right, men, stand by.
To jest dziwne.
Get on that point. I need it. Crowd fuckers down. Crowd fuckers down.
Get on with it!
Move! Clear our route.
Znowu kogoś przygwoździło, przyszpiliło, zasmuciło.
God damn it!
All in, squad. Target captured.
Pick up those feet!
Ready to move.
So help me!
Dobra, i mamy właśnie, możemy ulepszyć ten domek na bardzo szybko ulepszyć, jak widzicie.
That's a go, boys!
Na uzupełnianko strat.
Move your ass, go!
A, tutaj przeszukaj budynek po prostu.
Orders are incoming, men.
Make it happen, fellas.
O, widzicie?
Taking fire!
O. Atakują moją bazę. Tego się nie spodziewałem, to na pewno. Uzupełnijmy wszystkim straty i przyzwijmy no tego, no maszynkę do mielenia, no.
Half-track deploying as ordered.
<laughs> Tak jak Pan Bóg przykazał, ale no widać, że są problemy. Przeszukaj ten budynek, zobaczymy, co tu jest. Ile niemieckich...
The intel we got was right.
O.
Those German documents contain details of upcoming attacks. We just saved some lives, men.
Super. Super misja. Teraz wyjdź, tylko tutaj proszę. O, no i tam jest jakieś flaki, mamy go gdzieś.
Our barracks are under attack.
Wy rakiety. Wy rakiety.
Rzut nożem.
Rzut nożem.
Airstrike incoming! Kraut planes are gonna keep hitting us with strafing runs.
No widzę, widzę właśnie.
Unless we can find a way to deal with them. Look for enemy armor we can turn against them.
They got us pinned down over here. Hot. Be ready. Advance to contact.
Nie, nie płaczcie tam, te samoloty tam, wiadomo, niby coś tam lata. A my odpalamy przeciwlotniczy i co? Wreszcie coś ten nawala.
Get on with it. It might get hot, so be ready.
Move it now.
<laughs> Ten się rozleciał.
Motion, men. There's enough. Let's claim some ground.
Move your asses.
Co tu się odwala?
Where'd you need the quad? Fire free! All targets!
Co to jest? Strzał? Strzał i odskok dla samochodziku? Zwiększa szybkość, trudniej trafić. A, dobra, dobra, eto. A, że można oślepić pojazd. No to weźmiemy oślepienie.
Ready to deploy.
Prawda, to co tu się dzieje, to jest zbyt dobre i musimy przejąć jeszcze tego
I got the last one. Move complete. Target secured.
Bimbel Belvedera, nie?
Boys.
Ilu tych Niemców tu jest w ogóle?
Rifle grenade out!
Running.
Heavy losses! The hell you waiting for? Move out!
That did 'em. They're all gunned down.
Dobra, kto ma bazuki? Wy.
Johnny guns out! Johnny guns out! Combat patrol! Fire and move!
Infantry down! Great shooting!
Wiesz. Jezu, ale nie krzyczcie tak na mnie. Zwariowaliście?
Break through and engage!
Kurde, nawet fajna misja, taka nie było jeszcze taka, tak na pewno powiem, nie? Że takim blobem właśnie się rusza.
It's time to work! Lay smoke!
Engineers need fire support!
Tutaj można tym miotaczem ognia, o, fosfor.
Don't waste our time!
Ale dobra, wycofamy was wreszcie. Przezbroimy się troszeczkę.
We're up, boys.
<laughs> Uzupełnicie.
Airstrike incoming!
O, nadlatuje.
Come, eyes on the skies, boy. Shouldn't be a problem.
Ty od razu się cofaj.
Recon is standing by.
On our way, sir.
O, gnój chciał nas ostrzelać. Rozleciały się. Rozleciały się w kilka chwil.
Repositioning the quad mount.
Co? Što? Co tam coś pisze?
What do you need?
Repositioning the quad mount.
Po języku, którego nie rozumiem. Dobra, zaatakujemy tego. No, zrobię tę misję poboczną, żeby wiadomo, tam się zgadzało wszystko już, niech, że tak powiem, w papierach. Załatwię.
Sir, yes, sir!
Follow me! Here we go!
Secure the work, Commando!
Tracisz terytorium?
Push them back!
Co to? <laughs> Jo piernicze, elitarne oddziały Fallschirmjäger. Taktyczny blob, ale ty. Wiecie, że na tym poziomie trudności to jest strasznie groźne? Oni w ruchu jak chodzą, nie mieli expa, a wchodzili w ruchu i mnie masakrowali. To ja nie wiem, co to sprawi, że tutaj się dzieje.
Territory lost. Repositioning the quad mount.
Ja się boję tych Fallschirmjäger, ja tam nie idę, mam ich w dupie.
Repositioning the quad mount. Break out the repair kit.
Nie, nie, nie. Oje. Pan kapitan mógłby pewnie właśnie przyzwać ostrzał z moździerza.
Move, move, move! Eager to lead the men to battle. Move forward and keep alert.
Jump to it, boys! You can handle
A
They want that area
that, Private.
wy macie maskowanie, nie?
secured.
Właśnie.
Make it quick.
Tylko żebyście zajęli ten punkt.
Come on, get the lead out.
O.
Patched up. Repairs complete.
Attention! Blast that
Moving to new destination.
Dupy.
We're ready to go, sir.
Location's ours, but still in contact!
Use those goddamn smoke grenades! We're on it.
Walnij z basem.
Engineer is in trouble.
Cover off on his position!
No, ci rakietcami dobijają wszystko.
Good hit! AT gun down!
Commandos, make it quick! Combat patrol!
They're gonna overwhelm us!
Fire and move!
Yeehaw! It's solid!
The cowards are
Give it some gas!
No tutaj w teorii nie powinienem tego robić, nie?
shooting at us!
Bo wiadomo, oni są
Move it!
Don't hesitate!
tutaj umocnieni najbardziej.
Go! Stick together!
Ale...
Fuse let, toss it!
O, samolot leci.
Where'd you need the quad?
Nasz czy ich? Ich. Fallschirmjägerzy. Fallschirmjägerzy spadli. A, dobra.
Two guys up, front and center.
No, Fallschirmjägerzy spadli, no nie da się ukryć. Fallschirmjägerzy spadają i właśnie spadli
German fighters!
Airstrike incoming!
na amen spadli.
Ready to deploy! Move out!
Reverse! Move!
Come on, move your asses!
We're ready for orders.
Where'd you need the quad? Yes, sir!
Jak ty, co tu kamikadze?
War's not coming to us now, is it?
Niemcy przeprowadzają ataki kamikadze.
Let's get this over with.
On our way, sir.
Point us at the enemy.
It's as good as done.
Grab that engine, boys.
Ja pierdzielę, to jest tak dziwne, co tu się dzieje.
Repositioning the quad mount.
Ready with the knives.
Ale może faktycznie jakiś czołg mógłbym fajny przyzwać. Chociaż wy właśnie z tego SSF chyba nie macie nic na nic, żadnych czołgów. A nie, mają buldożera chyba, mają buldożera.
All right, boys. Advance.
New position.
Stay alert.
Let's cut through them!
Ready with the quad mount!
Uuu, wybuchło. I tu był KM, tu był KM, to pamiętam.
Enemy infantry neutral.
Sir, yes, sir!
Routing, front and center.
Contact! MG-42!
What's our objective?
Co ciekawe, go Fallschirmjägerzy nie, już myślałem, że to oddziały Fallschirmjäger go tutaj obstawiają.
Engage!
Direct hit!
Już tu się pali, ale to my czy oni?
Move, goddammit!
Take their sector, nice and
Where'd you need the quad?
Ciężko powiedzieć.
quiet.
Tanks coming through.
It was getting a bit too quiet around here.
A to jest właśnie, kurde, no wziąłbym go tu, przyzwał, ale...
You men, get ready. Look what we have here.
Weźmy tego jeszcze. Wirbelwinda.
We've captured a flak tank.
Let's get it done, boys.
That should discourage the Krauts for a while.
Zasłonięty kadłub. Ta, buldożer, ale za mało zasobów. O. No to co? Puścilibyśmy flarę, żeby zobaczyć, co tutaj Niemcy mają akurat.
Raining flares going out. All batteries, fire!
Wszystkie baterie ognia.
Time to roll.
O, co to jest? Aha, to jest ten z tym. Sztumel, ja, sztumel, jojo. Tutaj by się przydało jojo, jakieś takie fajne dupnięcie, tutaj srutnięcie. I tutaj, ty, co kto... A, myślałem, że to też jakiś inny oddział, bo tak się świecił tutaj ten krzyż, nie? A to jednak co innego. No, znaczy tak, pancer gówno, takie coś, kurde. Nie mają KM-a na szczęście, czyli zostaje jedyna, jedyna słuszna odpowiedź, mianowicie, jaki ty masz zasięg w ogóle? Zarąbiście duży. Dobra, Komandosyn SSF.
Open up! Half track fire! Half track destroyed! Get going, man!
What's the op? Snatch that location!
Well, come on. We ain't got all day.
Zostaje... O, a co to za jakiś kontratak? R Niemiec idzie z przyjaciółmi.
Airstrike incoming!
Dobra, airstrike to odpalamy od razu na przeciwlotniczy.
Ready for move out now!
I chyba zdjęte. Tutaj coś Niemcy.
Secure the area! Secure that ground! Taking up concealed positions!
A, kiedy jest niewidzialny, to...
Acknowledged. Recon is standing by.
Kiedy jest niewidzialny, to nie może zajmować punktów, szkoda. No to zajmiemy tylko ten punkcik. Recon zawsze moglibyśmy... Ty, a gdyby tak, bo to są działka flak, nie? Czyli one mogłyby spróbować skupić się na nas, a my byśmy wtedy wpadli tutaj komandosami i tak dalej. No, myślę, że to jest dobry plan. Patrzcie, bierzemy tutaj naszą całą rodzinę. Bez tego oczywiście to są tak, wszyscy to jest piechota.
Stronger together. Move and engage, men.
Cover your fields of fire.
Ruszamy nimi.
Hold for orders.
Hey, war's not coming to us now, is it?
A wy jeszcze tutaj.
Ready with the knife.
O, już myślałem, że to Fallschirmjägerzy. Dobra, tego i patrzcie, ja przyzywam teraz lot zwiadowczy i oni prawdopodobnie skupią się na samolotach.
Orders are incoming, men. Bring these bastards!
O, właśnie. I od razu go zestrzelili, ale no cóż. Wykonał swoje zadanie.
Come on, men, let's go! Skirmish formation! Fire free!
Nie da się ukryć.
Engineers, get moving!
Jeszcze można byłoby Flarsona posłać, tylko że aha, bo wy zostaliście pewnie teatru.
Moving to new destination.
Te 80 te?
Panzer!
Nie walą nas.
Don't waste our time! That tank's got a dirt!
Sniper! Fire and move! Keep that bomb going!
Snajper, super.
Kill their infantry! Bust out the metal, boy!
Heavy fire!
Now!
Need to reposition!
Enemy sniper, he's picking
Dobra, snajper zdjęty.
Tank depot taking damage.
Tank depot taking damage? Dobra, dobra. A, to był kontratak na moją bazę. No tak, no tak. Teraz wszystko jest jasne. No ale nie, tego nic nie powstrzyma. Jest tak jak myślałem. Cała wieża tu się rozwala.
Engineers, get moving!
Możemy już nawet podjechać chyba przyjaciółmi.
Commander, our tank depot is under fire.
A, tam tank depot, tank depot, tank sripo.
You heard the commander!
Rzuć im fosforka. Fosforo.
Spread out on that area and hold it.
Ale no, może być kontratak jakiś. Bo tak właśnie widzę, że tutaj te dwa działa, to brzmi tak, jakby miał być tutaj właśnie jakiś kontratak Iren.
Tank depot taking damage.
Light it up!
Zwalcie to. Wieża zaraz się rozpadnie. A nie, nie rozpadnie się, bo jest niezniszczalna.
Get us out of here! Head out!
Right on, boys, don't stop!
I got the last one!
Zajmij wieżę kontrolną.
Hard stick!
Squad's back up to full strength!
Watch your fucking spacing already!
Commander, our tank depot is under fire.
Good.
Ale to...
Now we've cleared out the control tower, Jerry's planes will have to back off.
Trolują, tylko i trolują wyłącznie.
Driver! Get us out of here!
Samolot leci jakiś.
Krauts have got heavy armor on the way. We must hold that control tower.
All right, men, stand by.
Czyli jednak.
Jump to it, boys. Man that thing. Relay orders.
Commander, our tank depot is under fire.
Czyli jednak o to w tym chodziło. Nadciągają mnie przyjaciele właśnie z góry i z dołu.
Back up, back up, back up!
That's a go, boy. Running. Front and center.
What?
Tu jeszcze jakiś KM.
It's clear. See an SS, you kill that bastard!
Weź go rozwal.
Ready for deployment, sir.
Orders, sir?
Tank depot taking damage.
Czy wy nie macie właśnie na czołgi? Co, walicie czy nie?
Fire! Grab my deuce, take out that target! Krauts are taking it personally. Jump to it, boy. Throw sticky bomb.
Tu jest hardcore. Dobra, tu się przyznam, tu jest totalna rzeźnia już. Tu nie ma żadnej strategii. Żadnego nic.
Rifles losing integrity.
Tutaj wszyscy giną. To jest ten moment gry.
Tank depot taking damage.
Weź może odwróć to działo i to rozwal.
Relay order.
Kolejne oddziały Fallschirmjäger. Aha, Aha.
Orders incoming!
Deal with him later!
Czyli to jest to.
Ready the big stuff! Ready to deploy!
Get a sticky bomb on him!
Rozumiem, co mnie tu czeka.
Another man down!
Widzę, że jakiś ten jest nalot. Ty odpalasz sobie
We're eating dirt over here.
przeciwlotnicze. Moździerz można przyzwać. O, strzał, aż FPS-y spadły, co ciekawe.
Commander, our tank depot is under fire.
Man down! I'm hit bad!
Krauts have killed an infantry squad.
Zabili mi oddział piechoty.
Really fucking short fuse!
Enemy Tiger destroyed, Commander.
Jest niezła rozwałka. Nie, nikt nie wie, co się dzieje ogólnie, jak coś. O! Też gra zamula, ty.
Commander, our tank depot is under fire.
Udało się, za pierwszym razem. Komandosi jednak to są komandosi, tego nie da się zniszczyć. O. <laughs> Nie. O.
That's it. Foggia's ours, men. Looked rough there for a while, but we did it.
Co to za bzdury. I ten atak pod koniec był właśnie moim zdaniem kompletnie bez sensu. Nie było czasu w ogóle na niego się przygotować, więc jakbym miał mniejsze siły, to znowu bym przegrał. Moim zdaniem bez sensu, no ale okej. Zadanie wykonane, wiadomo, gracz meczu <laughs> 26 tysięcy obrażeń nawalił. Yeah, pierdziele, siły specjalne, drugi poziom, wszystko jest. Ciekawe, czy na niższych było tego, jakieś mniej sił albo coś takiego. Foggia zdobyta. Tu 6 aż tych i nagrodę dostałem, chyba no fajny kwadracik, dzięki. 6 aż punktów dostaliśmy, ja cię sunę. I ci właśnie, ci muszą uciekać, a my <laughs> nic nie ponieśliśmy praktycznie żadnych strat. I Foggia pomachał łapką. To jesteś partyzanci w ogóle. Foggia zdobyta. I wy macie aż 7 punktów umiejętności do rozdania. Ale to na razie tyle w tym odcinku. Jak widzicie, właśnie na górze już nie ma zbytnio dużo misji, ale nas czeka tak, czyli co najmniej ile odcinków można policzyć? Raz, dwa, trzy, cztery, Monte Cassino. 4 na pewno. 4, co najmniej 4 na pewno jeszcze misje, no ale jak widać, że to jeszcze nie koniec. Jeszcze tutaj dużo nas czeka różnych bajerów, nie? Więc to zdecydowanie jeszcze nie koniec. Do tego finalnego przebicia się trochę brakuje, ale na razie dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że tutaj zdobywanie Foggi super komandosami i terminatorami wam się podobało. A na razie to tyle. Dzięki za uwagę i do następnego. Hej!